Witam serdecznie z tej strony ZaiberX, a dzisiaj pokażę już ostatnią zagadkę, czyli piątą oraz związany z tym klucz i skarbiec. Dobra, teoretycznie z tego co mi wiadomo wystarczy pójść do dowolnej budki telefonicznej, tam też uzyskamy tą odpowiedź, ale ja preferuję zasady 10 aktu, wejście do relikwii, czyli pierwszy teleport. To już będzie ostatnia zagadka, więc idziemy przed siebie. Tutaj gość wyskoczył na nas. To jest tak naprawdę droga, o, jak mamy tą lampę, skręcamy w lewo. To jest droga do bossa, bo to jest bardzo krótki level ogólnie. Odbieramy słuchawkę, odpowiadamy na pytanie, czy jesteśmy zabójcą, odpowiadamy tak. Idziemy do hotelu. Dobra, czyli już w tym momencie mamy ostatni klucz. Teleport. Teleportujemy się na 11. akt. Tutaj mamy trochę do wyboru. Jeżeli mamy skrót odblokowany, możemy iść ze strony wejścia do klasztoru, ale pójdziemy górą. Zewnętrzny mur klasztoru. Jeżeli nie mamy odblokowanego skrótu, no to oczywiście dookoła będzie trzeba biec. Ale jeżeli już mamy już skrót, to centralnie tutaj się wspinamy na zewnętrzny mur klasztoru. Na samą górę. Dobra. Idziemy coraz wyżej. Tu skręcamy w prawo. Biegniemy.
My tak naprawdę na sam dół, już teoretycznie stąd moglibyśmy zeskoczyć. Zapominam o tym przeciwniku cały czas, jeszcze jeden będzie. Zakłócenie to strasznie syfny status. W złą stronę? Chyba w złą stronę idę. Tak. Schodzimy niżej. Dobra. Teoretycznie stąd musimy się dostać na dół. Jeżeli pójdziemy po kładce, kładka się zarwie. A to nowość. I dostaniemy takiego miłego przeciwnika. Który nie jest miły, by the way. On nie jest aż taki twardy, ale jest upierdliwy trochę. Dobra. Właśnie dlatego przez te swoje głupie ataki. Ale szczerze mówiąc nie wiedziałem, że on jest odnawialnym przeciwnikiem. Dobra. I żegnamy się z panem. W momencie, kiedy tu stoimy na dole, tutaj mamy wejście już do ostatniego skarbca. Otwieramy go i spotykamy króla zagadek. Po rozmowie z nim, znaczy w trakcie rozmowy z nim zada nam zagadkę jeszcze jedną. Kim jesteśmy? Marionetkiem czy człowiekiem? Marionetką czy człowiekiem? Jeżeli wybierzemy, że człowiekiem, wtedy otrzymamy ten strój, który mam na sobie, plus oczywiście kwarc. To by było na tyle oczywiście. Pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się.